Witajcie rodacy, firmy Corsair nikomu nie trzeba przedstawiać. Zobaczcie zatem, czym teraz zaskoczyli w swoim nowym modelu klawiatury oznaczonym K siedemdziesiąt R G B Rapidfire. Klawiatura dotarła do nas w podobnym kartonie jak poprzedni recenzowany model, tak więc dominują w nim mat, polakierowane elementy i żółte wstawki. Z pudełka można od razu dowiedzieć się, iż producent chwali się nowymi przełącznikami Cherry M X Speed, które mają bardzo niski skok czy też czas reakcji. W środku znajdziemy zaś oczywiście instrukcję obsługi, jak i kartę gwarancyjną z informacjami, czego nie robić, by nie stracić gwarancji. Nie zabrakło oczywiście specjalnie wyprofilowanych i z ekstra teksturą kapsli dla graczy, którzy spędzają długie godziny przy F P S-ach czy też grach MOBA. A wraz z nimi, by szybko je zaaplikować, Corsair dodał ściągacz do kapsli. Pierwsze wyjęcie z pudełka przypomniało mi o jakości wykonania tego producenta. Jest ono zdecydowanie najwyższej klasy i żadna pozostała firma takiej nie zapewnia. Wierzch zrobiono z jednego kawałka aluminium, szczotkowanego i utlenianego na czarno. Wygląda ono znakomicie, aczkolwiek ma jedną wadę, którą zapewne później zauważycie. Przyciąga po prostu masę kurzu i kłaczków. Oczywiście całość spasowana jest ze sobą perfekcyjnie, a środek ramy, gdy się go mocniej przyciśnie, nie sprawia, by całość się nawet trochę ugięła. Spód wykonano zaś z plastiku, ale dzięki aluminium, do którego został przykręcony, i ten element jest naprawdę sztywny. Tutaj również zaaplikowano cztery gumowe stopki oraz dwie dodatkowe na podpórce pod nadgarstki. Dodatkowo nóżki, które wysuwają się w celu podwyższenia tyłu, również mają element antypoślizgowy i tak jak widzicie, całość na biurku nie będzie latała. Jeżeli chodzi o tył, to tam znajdziemy kabel, który jest niezwykle gruby i posiada aż dwie końcówki U S B. Jedna służy do podświetlenia klawiatury, a druga do zasilenia portu U S B, który również z tyłu ramy się znalazł. Ciekawostką jest dołączony tam także przełącznik BIOSu na cztery różne profile. A jak już jesteśmy przy funkcjonalności, to nie można pominąć przycisków multimedialnych znajdujących się w prawym górnym rogu. Mamy tutaj metalową rolkę do zmiany głośności oraz przyciski do sterowania odtwarzaczem. Są dobrze wykonane i według mnie każda klawiatura powinna takie guziki posiadać, bo są po prostu fenomenalne. Parę centymetrów po lewej również znajdują się dwa inne przyciski, z czego jeden pozwala zmienić natężenie podświetlenia, a drugi blokuje klawisze Windows. Dodatkiem, który również jest jeszcze w zestawie, a o którym nie wspomniałem na początku, to odłączalna podpórka pod nadgarstki. Ta ma nieziemską miłą w dotyku powierzchnię, a jej aplikacja jest dziecinnie prosta.
Jednak dość tego pitu-pitu i przejdźmy do najbardziej innowacyjnej rzeczy, a mianowicie do przełączników Cherry M X Speed. Te mają szarą fakturę i charakteryzują się tym, iż aktywacja następuje już po wciśnięciu klawisza na jeden przecinek dwa milimetra, gdzie przeciętne przełączniki potrzebują dwóch. W teorii oznacza to, że będziemy szybsi od przeciwnika o blisko połowę, jednak w rzeczywistości wcale tak nie jest. Owszem, przełączniki dają nam przewagę, bo nawet jeżeli ktoś ma lepszy refleks, no to my nadrobimy tę przewagę w sprzęcie. Ale nie wierzcie w to, że nagle staniecie się najlepsi w Counter-Strike'a. Oczywiście niejednokrotnie mieliście pewnie sytuację, iż zabrakło wam dosłownie ułamka sekundy do wygranej czy uniknięcia śmierci, no i tutaj faktycznie te przełączniki mogłyby wam pomóc. Jednak jest jedno ale. W chwili obecnej ta klawiatura kosztuje ponad siedemset złotych, co dla zdrowego i przeciętnego gracza jest kwotą niestety abstrakcyjną. Przejdźmy zatem w smutku do oświetlenia. To oczywiście jest bardzo jasne, intensywne i wyraziste, zdecydowanie jedno z najlepszych, z którymi miałem do czynienia. Tutaj widzicie małą próbkę, jak ono może wyglądać. Efekty fali, wybuchu, tęczy, pulsacji, jak i wiele więcej z poziomu oprogramowania jest dostępnych do wyboru. Tutaj niestety kamera nie odda tego, jak dobrze te kolory wyglądają. No, a szkoda. Jeżeli chodzi o oprogramowanie Corsaira, to nieraz już o nim opowiadałem, tak więc w skrócie powiem, iż jest tam absolutnie wszystko, czego byście chcieli, by w nim było. Ustawienia makr, podświetlenia, niezależne profile czy opcje klawiszy multimedialnych, to wszystko jest dostępne w przejrzystej i prostej aplikacji. Reasumując, Corsair upewnia mnie za każdym razem w dwóch rzeczach. Po pierwsze, produkty, które wypuszcza, są wręcz wolne od wad i stworzone z najlepszych możliwych tworzyw, bo jeżeli chcecie mieć świetne i wyraziste oświetlenie, sztywną i aluminiową ramę, dodatki w postaci ekstra nasadek, U S B z tyłu czy unikatowych szybkich przełączników Cherry M X, to wiecie, gdzie szukać. Niestety, jak zawsze w przypadku niemal doskonałości, niska cena nie idzie w parze z całością, bo K siedemdziesiąt R G B Rapidfire kosztuje ponad siedemset złotych. No i cóż, tym oto smutnym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.